Mamy dziś czwartek, poranny oblot, deszczowo, pochmurno, brzydko ogólnie mówiąc, a młode są na oblocie właśnie. I jak widać, nie widać żadnego, chyba żadnego, a zobaczymy. Ani jednego nie ma. Ani jednego nie ma, pusty dach. O, i wrzucę Wam na początek filmu suplementację, jaką stosuję i karmienie, bo to hodowców interesuje. Także oczywiście dostają pełen zestaw lotowy. Akurat tu jest puste. Mam też w płynie i w proszku. Tu elektrolit daję po locie delikatnie, zaraz po przylocie, żeby te gołąbki, to jest z witaminą C. Witamina C bardzo dobrze działa na stres, może nawet piszę. Dodatek witaminy C zwiększa odporność na stres i poprawia pracę układu krążenia, a betaina przyspiesza i uprawnia procesy metaboliczne i energetyczne. Czyli to podaję po locie gołąbki, jak są zestresowane, potem mogą dostać adeno, czy jakieś choróbska inne, niekonieczne adeno, bo to tak wszyscy zwiemy. No i daje to. Czy pomaga, czy nie, w każdym razie jest dobrze. Czasami jest tak, że daje się to samo i w jednym roku skutkuje, a w następnym nie. Jak wychodzi, to wychodzi, a jak nie wychodzi, to nie wychodzi. W każdym razie podaję to. Ma działać w ten sposób, że zapobiegać stresowi, poprawiać metabolizm i nawadniać. No i tak się dzieje, taki efekt jest. Aquavit, witaminka. Ja mi się od ziół zbrudziła. Zioła używam kilka rodzajów. Mam Krauter Jet, to akurat tego pana, ale też mam kobieli po lotach starych, ogólnie to, co mi po lotach starych zostało. I nawet mam tu zioła, też podawałem tego fusa, Fus z Wodzisławia, pozdrawiam kolegę, jak on się nazywa? W Wodzisławiu lotuje, tu gdzieś są. To są one, tylko logo mi wybrakło, o, taka, nie wiem, zielona dolina, czy ekologiczna dolina, ziół, coś takiego. Mieszanka wzmacniająca, uodporniająca. Polało mi się wodą i mi napis zeszedł, także loga nie pokażę.
Tam może ktoś znajdzie, wklei linka w komentarzach. Pozdrawiam tutaj kolegę. Także też te zioła kupiłem u niego. Cały pakiet, jeszcze ich nie zużyłem. Było kiedyś u mnie na filmie. Potem używam mnóstwo Proimmuno. To daję na karmę już po locie. Poniedziałek, wtorek. Mam Proimmuno, mam w jednym opakowaniu nowszym, starszym, tu jest otwarte. O, otwarte. A tu są pełne opakowania. Jedno, drugie, chyba kilka tych opakowań mam na zapas, bo tego idzie bardzo dużo. Tego sypię po prostu poniedziałek, wtorek, środa. Proimmuno zastosowanie przede wszystkim dostarcza dobrych bakterii, odbudowuje po locie i magnez zabija, magnez czy coś innego tu jest, zawiera najskuteczniejszy preparat przeciwko mykotoksynom, czyli grzybom. Czyli zabija po prostu grzyby, zawiera pozytywną florę jelitową, lactobacillus i bifidobacillus, źle to czytam, ma beta-glukany i manany, to jest coś takiego, że dobre bakterie się tym pożywiają i dzięki temu mogą rosnąć i być w organizmie, czyli dobre bakterie, te pożyteczne bakterie żywią się beta-glukanami, czyli dostarczamy pokarm dobrym bakteriom, czyli oprócz dobrych bakterii dostarczamy pokarm dobrym bakteriom, dzięki temu one się mają czym pożywić, rozmnażają się, a jak są w organizmie dobre bakterie, zajmują miejsce, to nie ma miejsca na te złe bakterie, które powodują choroby. Tak to można by w prosty sposób powiedzieć. Miedź w formie chelatu zabija candidia, czyli drożdżaki, i też zawiera witaminę C, czyli kolejna rzecz, chroni organizm przed infekcjami bakteryjnymi i wirusowymi. Także w sumie dostają po locie elektrolit witaminą C, poniedziałek, wtorek czy środę znowu Proimmuno z witaminą C. Także te Proimmuno, Aqua Amino to jest używane do zwilżania karmy. Jest to jakby drożdże w płynie, o coś takiego. Tu ma duży skład. Drożdże w płynie i aminokwasy. O, w sumie mieszanka aminokwasów, nawet faktycznie tu piszę aminokwasy, lizyna, metionina, troszkę białka, I witaminki z grupy, chociaż dużo witamin ma, ale z grupy B. Także dostaną ją Aqua Amino. W celach zwilżania karmy, fajnie się tę karmę zwilża. Aqua Amino i dostają olej. Olej. I olejem zwilżam karmę. Tu takim jadalnym. To jest te Aqua Amino. Oczywiście do wody idzie zakwaszacz. Zakwaszam wodę. Tylko trochę daję tego mniej, bo pierony nie chcą tego pić, jak dam za dużo. Strasznie są wrazidlate. Poza tym już się nie jest tak ciepło i trzeba dostosować dobrze dawkę i nauczyć je, bo jak się poda pierwszy raz, ktoś nie dawał zakwaszacza, to jest tragedia. A jak się daje, to gołębie są przyzwyczajone i już to wygląda później lepiej. Tu są puste butelki, tu jeszcze coś zostało. To też podaję. To jest na wzmocnienie mięśni. Aquahol to jest na polocie do wody z elektrolitem albo z ProImmuno. A tu kolejna pusta. O i to jeśli chodzi o suplementację. To jest wszystko. Także, a jak gołąbki na tej suplementacji latają koło domu, to tutaj dzisiaj sobie możecie zobaczyć. Jeśli chodzi o karmę, to używam tej, która mi została po lotach starych. I tu różne rodzaje karmy lotowej dla gołębi starych mieszam. Nie zakupiłem osobno karmy dla gołębi młodych, tylko po prostu zużywam to, co dla gołębi starych. Dla starych mam karmę tutaj do rozpłodu, no i lotową dla starych i to razem mieszam. I zużywam po prostu karmę dla gołębi dorosłych. No a teraz dalsza część filmiku.
Piękny gołąb swoją samiczką. A tu siedzi młodzież. One już były poszczepione. Czekają na... Na co wy czekacie? Na jedzenie, co? O, znalazły się, znalazły się. Tam są. Dobrze, ja nie lubię, jak się za długo od domu oddalają. Znalazły się. A jeszcze, a to jaskółki.
Słychać, jak skrzydła szumią. Jest tempo. Pracują z pompą. A tak o, na dachu ten jeden. Żadnych flag nie mam. Także nie są gonione. One robią co chcą. Nie wiem, czy się ten świst nagrał, jak przeszły. Bo to może na filmie nie widać do końca. No ładnie chodzą. Nie jest źle. Rozciągły się.
Nudny filmik, ale lubię na nie patrzeć. Także dzisiaj możecie razem ze mną popatrzeć, jak są przygotowane gołąbki do lotu. Cały problem, że na weekend pogoda zapowiada się nieciekawa. A oby się ten lot w weekend udał w dobrych warunkach. <coughs> Gdzieś tam znikły. Ostatnio boję się wypuszczać po południu, bo atrakcje turystyczne sobie tu zrobili, loty balonami. I tu są. I jak gołąbki są w formie, latają bardzo ochoczo, to każde małe spłoszenie powoduje, że idą w powietrze. A koło domu, to jak pokazałem tam na jednym z filmików, blisko latają balony i można zostać bez gołębi. O, idą tam nad lasem, złapałem je? Nie, już są za drzewami. Tam się schowały za drzewami. Tam są. O, udało się je złapać. Tu gdzieś wyjdą. Cisną, jakby je diabeł gonił. I poszły. O, tam są teraz. Chyba chore nie są. I zawróciły, idą z powrotem. Ale idą teraz. A mam na zbliżeniu, one są w oddali. A. Jak tam jadą. I się chyba rozciągają. O. Ale fajny widok. O. Rozbiły się. Jedne i drugie chciały porządzić.
No i znowu zasuwają. Zniknęły. Dobrze. A tam idą. Tam idą gdzieś za gołębnikiem. Widzę, że te potłuczone też poleciały. Tylko ten jeden nie chce latać. Coś ty za jeden jest. Nie wiadomo, czemu ci się nie chce. Albo może żeś się spóźnił do kolegów i ci uciekły. O. I przeszły. Tak jak gołębie idą z lotu. No nic koledzy, dziękuję za uwagę. Dobry lot. Co sądzicie o formie gołąbków? Dają radę w weekend? Czy nie dają rady? No i kończymy oblot. Ktoś zapyta, jak długo trwa oblot. Oblot trwa tak długo, aż gołąbki powiedzą, że jest koniec oblotu. Teraz widać, że chyba już mówią, że jest koniec. Przyszły. Ja mówię, tu nie ma żadnych flag, gonienia, wypuszczam. Robią co chcą. Teraz Wygląda na to, że chcą iść do gołębnika, a ja też chcę, żeby szły do gołębnika, bo zaczyna padać. Ostatnio, no ten tydzień jest deszczowy. Spadły na ziemię, jak się wykąpały. No więc dzisiaj wolałbym, żeby już nie robiły głupot, więc troszkę im pomożemy, zwołamy je. Zobaczymy, mam nadzieję, że będą słuchały. A jedne już idą. Idą. A. Grzeczna jesteś, może do serii cię będzie trzeba dać. To jest akurat córka szaleńca. Ruda. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Może nie powinienem wołać poć, poć, bo jedni tego nie lubią. No ale one nie są głodne jakieś, żeby się zabijać przy wchodzeniu. Ach, sobie wchodzą. Idę wołać. Kończę film, bo nie lubicie poć poć, więc ja sobie zwołam. Dziękuję za uwagę. Dobrylot.